Agnieszka Athar. Wyjątkowy przyjaciel. Pewnego dnia Karol, za zgodą mamy, wybrał się razem z kolegami na wymarzoną wycieczkę rowerową. Niestety, pech chciał, że chłopiec złamał nogę. I co teraz? Jak przed wakacjami zaliczyć resztę zadań? Jakie to będą wakacje? Co się będzie ze mną działo? Zastanawiał się Karol. Te i inne pytania kotłowały się w jego głowie. No cóż, stało się, pomyślał chłopiec. Teraz trzeba zadbać o to, by wakacje były pełne atrakcji jak dotychczas. Karol, pełen nadziei, że szybko wyzdrowieje, planował każdy dzień i zapisywał w notesie swoje osiągnięcia. Gdy tylko miał czas, malował markerami obrazy. Mama kupiła mu karton i dzięki temu mógł spełniać swoje ambitne marzenia. Koledzy zaczęli odwiedzać Karola i spędzać z nim czas, grając w bierki, domino i układając klocki Lego. Pewnego dnia, gdy Karol nie był jeszcze w pełni sprawny, mama zrobiła synowi niespodziankę. Przyniosła do domu kotka, który został przyjacielem chłopca. Ten wyjątkowy, żywy prezent od mamy umilał Karolowi każdą chwilę. Chłopcu po ściągnięciu gipsu przyszło na nowo uczyć się chodzić, bo długie leżenie osłabiło mięśnie. Rehabilitacja, odpowiednie odżywianie i chęć powrotu do zdrowia sprawiło jednak, że robił szybkie postępy. Chłopiec z całej tej sytuacji wyniósł naukę, by być ostrożnym i bardziej uważać na drodze, jeżdżąc rowerem. Odnalazł też swoje szczęście, bo kotek, którego dostał od mamy, pozostał mu wierny. Został jego wyjątkowym przyjacielem. Czasami długo trzeba czekać, ale zostajemy nagrodzeni za trudny czas w naszym życiu. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli spodobało Ci się to nagranie, prosimy o pozostawienie lajka lub podanie linka dalej. Opowiadanie składa się na zbiór wierszy i opowiadań terapeutycznych pod tytułem Księga kolorowych przygód, wydawnictwo Fundacja Poetariat. Książkę w wersji papierowej można zamówić w fundacji, pisząc na adres mailowy fundacja.poetariat@gmail.com. Każda kupiona książka to 10-złotowa cegiełka, która zasili zbiórkę funduszy ośmioletniego Alanka Kurasia, który cierpi na nieoperacyjny guz mózgu.